Zanim zaczniemy tę podróż, pozwól, że poproszę Cię o coś prostego. Zasubskrybuj ten kanał. Dzięki temu będziesz mógł odkrywać kolejne testy psychologiczne i symbole, które pomogą Ci lepiej zrozumieć siebie. Czy zastanawiałeś się kiedyś, dlaczego pewne kolory przyciągają nas bardziej niż inne? Dlaczego czasem nie możemy oderwać wzroku od jednego odcienia, choć nie potrafimy tego logicznie wytłumaczyć? Carl Jung wierzył, że symbole i barwy nie są przypadkowymi wyborami ani prostą estetyką. To język naszej duszy, znaki wysyłane przez nieświadomość, które pokazują to, czego sami często nie umiemy ubrać w słowa. Niebieski to kolor szczególny. Może być niebem rozciągającym się ponad horyzont, pełnym przestrzeni i wolności. Może być też oceanem, który skrywa tajemnice w swoich głębinach. To kolor ciszy, spokoju, ale i tęsknoty. Nie bez powodu od wieków symbolizował duchowość, refleksję i poszukiwanie sensu. W tym teście psychologicznym zapraszam Cię do przyjrzenia się trzem odcieniom niebieskiego: głębokiemu granatowi, intensywnemu kobaltowi i jasnemu błękitowi. Każdy z nich niesie ze sobą inny ładunek emocjonalny, inny archetyp i inną prawdę o tobie. Twoje zadanie jest proste, a jednocześnie niezwykle znaczące. Wybierz ten odcień, który od razu do ciebie przemawia. Nie analizuj zbyt długo, nie zastanawiaj się racjonalnie. Kieruj się pierwszym odruchem, tym cichym głosem w środku, który czasem pojawia się szybciej niż myśl. To właśnie on zdradza najwięcej o twojej psychice. Jung powtarzał, że nieświadomość mówi do nas poprzez obrazy i symbole, a kolory są jednym z jej najczystszych języków. Dlatego wybór, którego dokonasz, nie jest przypadkiem. To odzwierciedlenie tego, kim jesteś tu i teraz, w tej chwili swojego życia. A teraz, kiedy już wiesz, jak ważne jest twoje odczucie wobec koloru, przyjrzyjmy się pierwszemu z nich, granatowi, który otwiera drzwi do mądrości i głębokiej refleksji. Jeśli twój wybór padł na najciemniejszy odcień, głęboki granat, to znaczy, że twoja dusza ma w sobie pragnienie ciszy, refleksji i kontaktu z tym, co ukryte. Granat nie krzyczy. On wciąga swoim spokojem. Przypomina o nocy, w której gwiazdy powoli rozpuszczają się w nieskończoności. To kolor, który zaprasza cię do wewnętrznej podróży, do spotkania z tym, co często trudno nazwać. Granat symbolizuje archetyp mędrca, tego, kto szuka odpowiedzi nie na powierzchni, ale w głębinach. Jeśli to właśnie ta barwa cię przyciągnęła, prawdopodobnie jesteś osobą, która ceni prawdę bardziej niż wygodę, a sens życia stawia wyżej niż chwilowe rozproszenia.
Potrafisz zatrzymać się tam, gdzie inni uciekają, bo wiesz, że w ciszy rodzą się najważniejsze odpowiedzi. Osoby wybierające granat często mają naturalną zdolność wczuwania się w sens istnienia. Pytają, dlaczego tu jestem? Co to wszystko znaczy? To są pytania, które mogą wydawać się trudne lub przytłaczające, ale dla ciebie stanowią drogę do głębszego zrozumienia samego siebie i świata. Siłą granatu jest właśnie ta zdolność konfrontowania się z nieznanym. Nie boisz się zejść w ciemność, bo wiesz, że tylko tam można odnaleźć ziarna mądrości. Jednak każdy cień niesie ze sobą także ryzyko. Granat bywa kolorem melancholii. Może sprawić, że zbyt długo pozostajesz w samotności, że zamiast wracać na powierzchnię z odkrytą prawdą, zatrzymujesz się w głębinach. Dlatego twoim wyzwaniem jest równowaga, by korzystać z daru introspekcji, ale nie zapominać o powrocie do światła. Twoja mądrość ma sens wtedy, gdy dzielisz się nią z innymi. Bo choć samotność daje ci siłę, to dopiero w spotkaniu z drugim człowiekiem twoje odkrycia nabierają pełni. Granat mówi o tobie, że jesteś kimś, kto potrafi być autentyczny. Nie potrzebujesz masek, nie uciekasz przed trudnymi pytaniami. Wolisz poznać gorzką prawdę, niż żyć w złudzeniu. A to czyni cię osobą wyjątkową, bo świat często ucieka od tego, co wymaga odwagi serca. I właśnie ta odwaga, by spojrzeć w głąb, sprawia, że twoja podróż nie kończy się tutaj. Bo zaraz obok granatu czeka inny odcień, pełen energii i ognia. Kobalt, kolor bohatera, który zamiast ciszy wybiera działanie. Kobalt to kolor, który nie pozwala przejść obok siebie obojętnie. Jest żywy, intensywny, niemal elektryzujący. W przeciwieństwie do spokojnego granatu, kobalt pulsuje energią, przyciąga uwagę i mówi: jestem tutaj, patrz na mnie. Jeśli właśnie ten odcień wybrałeś, twoja nieświadomość zdradza pragnienie działania, odwagi i wpływu na świat wokół. Kobalt symbolizuje archetyp bohatera, tego, kto nie potrafi stać w cieniu. Bohater musi wyruszyć w drogę, zmierzyć się z wyzwaniem, stworzyć coś nowego. Dla ciebie życie nie jest tylko obserwacją, lecz płótnem, na którym chcesz malować własne barwy. W twojej duszy płonie ogień, który pcha cię do przodu, ku celom, ku ludziom, ku doświadczeniom. Osoby wybierające kobalt często mają w sobie charyzmę i pasję. Potrafią zarażać innych energią, inspirować do działania i podnosić na duchu. W twoim wnętrzu tkwi potrzeba, by coś zmienić, by zostawić po sobie ślad. Nie zadowalasz się byciem biernym obserwatorem. Chcesz być twórcą, inicjatorem, kimś, kto odważy się zrobić krok, kiedy inni się wahają. Ale ta intensywność ma również swoją drugą stronę. Kobalt potrafi być wymagający. Może sprawić, że stale będziesz czuć głód nowych wyzwań, że trudno ci będzie zaznać spokoju. Archetyp bohatera to nie tylko siła i zwycięstwo.
lecz także ryzyko wypalenia, pogoni za uznaniem, które nigdy nie wydaje się wystarczające. Możesz pragnąć działać tak mocno, że czasami zapominasz, by zatrzymać się i zadać sobie pytanie, czy to, co robię, jest naprawdę moje, czy tylko staram się spełnić oczekiwania innych. Twoim zadaniem jest nauczyć się równowagi, wykorzystać ogień kobaltu jako paliwo, ale nie pozwolić mu spalić cię od środka. Twoja energia ma ogromną wartość, ale dopiero wtedy, gdy płynie w zgodzie z twoim sercem, a nie tylko z potrzebą zewnętrznego uznania. Wybór kobaltu pokazuje, że jesteś gotów działać, ryzykować i wyruszać w podróże, te dosłowne i te wewnętrzne. Właśnie w tym tkwi twoja siła. Ale pamiętaj, że nawet bohater czasem musi odpocząć, by odnowić swoje siły. A kiedy zmęczenie staje się większe niż chęć walki, pojawia się trzeci odcień – błękit nieba. Najdelikatniejszy z nich, szeptający o spokoju, nadziei i odnowie. Błękit nieba to odcień, który nie potrzebuje krzyczeć, aby być zauważonym. Jest cichy, łagodny, jak poranny świt, kiedy powietrze wypełnia spokój i świeżość nowego dnia. Jeśli to właśnie ten kolor przyciągnął twoje spojrzenie, twoja dusza tęskni za prostotą, czystością i nadzieją. Błękit nieba reprezentuje archetyp dziecka, wiecznego marzyciela, który wciąż wierzy, że wszystko jest możliwe. To symbol niewinności i ufności, ale też odnowy i świeżego początku. Wybierając ten odcień, wyrażasz pragnienie życia wolnego od ciężarów, powrotu do tego, co lekkie i autentyczne. Ci, którzy skłaniają się ku błękitowi, często noszą w sobie serce pełne wiary. Potrafią dostrzegać piękno tam, gdzie inni widzą tylko codzienność. Masz w sobie zdolność zauważania małych cudów, uśmiechu, chwili ciszy, prostego gestu dobra. To dar, który sprawia, że potrafisz przypominać innym, iż nadzieja nie jest naiwnością, lecz siłą potrzebną, aby iść naprzód. Ale niewinność ma również swoją delikatną stronę. Wybierając błękit, możesz sygnalizować potrzebę ochrony, wrażliwość na zranienia czy lęk przed rozczarowaniem. Marzycielskie serce łatwo daje się ponieść ideałom, a kiedy rzeczywistość okazuje się surowsza, pojawia się ból. To ryzyko, które niesie ze sobą otwartość, ale właśnie w niej tkwi też twoja wyjątkowa odwaga. Błękit nieba mówi o twoim pragnieniu prostoty i równowagi. Być może jesteś zmęczony złożonością świata, natłokiem bodźców i wymagań. Podświadomie wybierasz więc kolor, który przypomina ci, że spokój jest możliwy, że nawet w chaosie można znaleźć oddech. Twoim wyzwaniem jest pielęgnowanie tej nadziei i ufności bez utraty kontaktu z rzeczywistością.
Bo choć życie bywa trudne, twoja zdolność do widzenia światła w ciemności sprawia, że jesteś dla innych źródłem otuchy. Wybór błękitu to zaproszenie do odnowy. To znak, że w twoim wnętrzu dojrzewa potrzeba pozostawienia za sobą ciężaru i rozpoczęcia czegoś nowego. A jednak te trzy odcienie, granat, kobalt i błękit nieba, nie istnieją w izolacji. Razem tworzą mapę ludzkiej duszy. I właśnie o tym opowiemy w kolejnym rozdziale, gdzie odkryjesz, jak wszystkie łączą się ze sobą w jedną całość. Granat, kobalt i błękit nieba. Trzy barwy, które na pierwszy rzut oka wydają się po prostu różnymi odcieniami tego samego koloru. A jednak, kiedy spojrzysz głębiej, zauważysz, że każda z nich reprezentuje odmienną stronę twojej psychiki. Razem tworzą mapę duszy, w której każdy element ma swoje miejsce i znaczenie. Granat symbolizuje głębię i refleksję, kobalt – energię i działanie, a błękit – nadzieję i odnowę. To trzy ścieżki, które nie muszą się wykluczać. Wręcz przeciwnie, mogą współistnieć w tobie, przeplatać się i uzupełniać w zależności od etapu życia, w którym się znajdujesz. Być może kiedyś byłeś bliżej granatu, zanurzony w pytaniach o sens, w ciszy i poszukiwaniu odpowiedzi. Potem przyszła faza kobaltu, kiedy energia i pasja pchały cię do działania, tworzenia i zmiany. A teraz czujesz, że błękit nieba daje ci to, czego potrzebujesz. Spokoju, prostoty i powrotu do nadziei. Jung przypominał, że psychika człowieka nigdy nie jest stała. Jest płynna, zmienia się, ewoluuje. Wybór koloru nie jest więc wyrokiem ani etykietą, lecz migawką tego, co w tobie najżywsze w danym momencie. To lustro, które pokazuje nie tylko kim jesteś, ale też w jakim miejscu swojego wewnętrznego krajobrazu właśnie się znajdujesz. Każdy z tych odcieni ma w sobie wartość i siłę. Granat uczy cię odwagi do spojrzenia w głąb, kobalt daje energię do działania, a błękit przypomina, że odnowa i prostota są tak samo potrzebne jak walka czy refleksja. Razem tworzą harmonijną całość, pełnię człowieczeństwa, w której mieści się zarówno mądrość, jak i odwaga, zarówno marzenia, jak i nadzieja. Twoim zadaniem nie jest wybór jednego koloru na zawsze, lecz wsłuchiwanie się w to, który odcień mówi najgłośniej w danej chwili. Bo to właśnie on odsłania twoje aktualne potrzeby i kierunek drogi, którą podpowiada ci nieświadomość. A w ostatnim rozdziale przyjrzymy się temu, jak ta podróż przez odcienie niebieskiego wpisuje się w proces, który Jung nazywał indywiduacją, drogą do odkrycia pełni własnego ja.
Twoja decyzja o wyborze jednego z odcieni niebieskiego nie była przypadkowa. To nie tylko estetyczna preferencja, lecz odzwierciedlenie głosu twojej nieświadomości, który, jak wierzył Jung, przemawia do nas poprzez symbole i obrazy. Niezależnie od tego, czy wybrałeś granat, kobalt czy błękit nieba. Każdy wybór mówi coś ważnego o tym, kim jesteś właśnie teraz. Jeśli granat przyciągnął cię swoim spokojem, oznacza to, że w tym momencie twoja dusza potrzebuje refleksji, głębi i prawdy, nawet jeśli wiąże się to z ciężarem samotności. Jeśli to kobalt rozpalił twoje serce, to znaczy, że energia działania i odwagi jest w tobie najsilniejsza. Chcesz zmieniać świat, zostawić po sobie ślad, działać tu i teraz. A jeśli spojrzałeś w stronę błękitu nieba, twoje wnętrze pragnie prostoty, odnowy i nadziei, oddechu, który przypomina, że mimo trudności życie wciąż niesie obietnice piękna. Pamiętaj, że żaden z tych wyborów nie jest stały. To tylko migawka, która pokazuje twoje obecne potrzeby i miejsce w podróży do samego siebie. Jutro możesz poczuć inaczej, a twoja nieświadomość podsunie ci inny symbol. I to jest naturalne, bo człowiek nie jest statyczny, lecz nieustannie się zmienia. Proces, który Jung nazywał indywiduacją, to właśnie ta droga, łączenie wszystkich części siebie, światła i cienia, działania i spokoju, nadziei i prawdy, w jedną, pełną całość. Dlatego twoje zadanie po tym teście jest proste, ale głębokie. Zatrzymaj się na chwilę i zapytaj siebie, dlaczego ten kolor cię przyciągnął. Co mówi o twoich potrzebach, pragnieniach, lękach i co możesz zrobić, aby odpowiedzieć na ten głos? A jeśli ta podróż dotknęła czegoś w tobie, zostaw w komentarzu swój wybór i podziel się refleksją. Zasubskrybuj kanał, abyśmy mogli wspólnie odkrywać kolejne symbole i tajemnice ludzkiej duszy. Bo ta droga nie kończy się tutaj, to dopiero początek.